Czy masz już dosyć tego ciągłego gadania, że Pan Bóg uzdrawia nas wewnętrznie, że nie wszystkie cuda są widoczne? No to dzisiaj nadszedł czas na świadectwo Andrzeja i na opis cudu, który był widoczny dla wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj w Ewangelii mamy opis cudu, opis uzdrowienia paralityka, którego przyniosło czterech. Wysłuchajmy dzisiaj świadectwa Andrzeja. Jest to świadectwo ze strony MyStoryMe. Link do tego świadectwa w opisie. Świadectwo o uzdrowieniu. Chyba takim, jakiego każdy z nas oczekuje, modląc się do Boga. Odkąd pamiętam, zawsze byłem bardzo ruchliwym dzieckiem. Pod koniec zerówki, kiedy miałem 5 lat, zachorowałem na chorobę Petersa, która polega na zwyrodnieniu kości udowej. Leczenie, które podjęto, wiązało się z założeniem gipsu od pasa w dół i unieruchomieniu tej kości. Cały mój świat wtedy się zawalił. Pamiętam, że musiałem brać syropy uspokajające, ponieważ nie potrafiłem poradzić sobie z tą nową rzeczywistością. Wiele razy łamałem gips. To był naprawdę bardzo trudny czas dla mnie i dla mojej rodziny. Po 3 latach w gipsie i jednej poważnej operacji lekarze zorientowali się, że takie leczenie nic nie wnosi. Zmieniono leczenie, zdjęto gips i pozwolono mi chodzić o kulach. Wtedy też zacząłem uczęszczać normalnie do szkoły, ponieważ do tego czasu miałem nauczanie indywidualne. Moja klasa zawsze mnie wspierała i pomagała, ale nie mogę tego powiedzieć o całej szkole. Wiele razy słyszałem drwiny i przykre komentarze na mój temat i tego, w jaki sposób się poruszam. Jednak Bóg był ze mną. Również wiele ludzi modliło się o moje zdrowie, co dawało mi wiele siły w tym czasie. Dzisiaj wiem, że tylko dzięki tym modlitwom i wsparciu mogłem przeżyć ten okres. Po pewnym czasie okazało się, że panewka stawu biodrowego odbudowała się i że jestem zdrowy. Dla mnie był to kompletny szok, ponieważ nic na to nie wskazywało. Po jednej z kolejnych wizyt lekarz powiedział: jesteś zdrowy, możesz chodzić. Nie rozumiem, jak to się stało, ale jesteś zdrowy. Dzisiaj wiem, że tylko dzięki Bogu jestem zdrowy. To On mnie podniósł i sprawił, że znowu mogę chodzić. Tylko dzięki Jego łasce cały ból i dyskomfort minął.
W międzyczasie odkryłem w sobie pasję muzykowania i dżemowania z innymi. Bóg otworzył wiele drzwi i dał nowe możliwości, abym mógł kształtować się w tym zakresie. Postawił ludzi, którzy mnie uczyli. Jestem mu za to bardzo wdzięczny. Muzyka to moja ogromna pasja, która daje mi wiele radości i satysfakcji. Chcę przez muzykę chwalić Boga.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się,
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.